Istnieje coś wspanialszego. Miłość poprzez seks. Chłopiec i dziewczyna we dwoje, ciemny nastrojowy pokój, sploty dłoni, pocałunki. To jest właśnie prawdziwa miłość. Nic nie jest w stanie jej zastąpić.
A skąd ty to, córeczko kochana, wiesz, powiedz mi, no?
Od ciebie.
Ode mnie?
W szkole ich takich rzeczy uczą. No, kto ci takie głupstwa opowiadał, no?
Kochany, ale właściwie w tej chwili dzieci powinny wszystko wiedzieć o wszystkim. Bardzo dobrze, że napisała takie wypracowanie.
No tak, no ja się z tobą w zasadzie zgadzam, no.
No.
Ale wytłumacz małej, co to jest seks.
Ja wiem.
Proszę?
No ale mnie się to wydaje głupie.
Całe szczęście.
Ty masz takie wąskie i takie masz ograniczone widzenie nowoczesności, o. A dopóki ludzie będą myśleli starymi kategoriami, nie ma nawet mowy o nowoczesności. Rewolucja naukowo-techniczna nie istnieje bez rewolucji w obyczajach.
Dobrze, kochanie, ja przecież się z tobą zgadzam.
W ogóle dziwię się.
No, a ja też pracuję w tej nowoczesności.